Czy zastanawialiście się kiedyś, jakie wynalazki można uznać za przełomowe, za takie, które odmieniły losy świata? Może Was zaskoczę, ale za jeden z takich wynalazków mogą uchodzić strzemiona. I nie jest to tylko moja opinia, ale wielu badaczy zajmujących się tematem. Obstawiam, że większość z Was doskonale wie, czym są strzemiona, ale jeżeli ktoś się uchował, to pozwolę sobie to w bardzo prosty sposób wytłumaczyć. Jest to część końskiego rzędu, która zwisa na skórzanych paskach z obu boków siodła i ma użyte pałąki wykonane z jakiejś twardej substancji. Mają one wiele zastosowań. Pomagają w szybkim i bezpiecznym wsiadaniu na konia, pozwalają nim manewrować oraz stanowią oparcie dla stóp podczas jazdy, tym bardziej na przykład kiedy trzeba było podczas tej jazdy używać jeszcze broni. Skąd się wzięły strzemiona? Kto je wynalazł? Jeśli mielibyśmy wskazać na mapie świata obszar, gdzie po raz pierwszy ich użyto, paść powinno najprawdopodobniej na Azję. Możemy w kształtowaniu się mody na strzemiona wykazać dwie fazy. Fazę protostrzemion i strzemion. Protostrzemiona miały bardzo prostą budowę. Były to po prostu pętle ze sznura zawieszone na rzemieniach i stosowano je już najprawdopodobniej w starożytności, m.in. w Chinach i Indiach. Do naszych czasów nie zachowały się żadne znaleziska z tych czasów, co może świadczyć o tym, że wykonane były one z nietrwałych materiałów, najpewniej organicznych, ale widujemy je na przedstawieniach ikonograficznych, jak na przykład na indyjskim reliefie z Matury. W pobliżu Nagpuru odnaleziono datowane na II wiek przed naszą erą resztki żelaznych haków, które podwieszano do siodeł. Podobne haki można zaobserwować u jeźdźca z tzw. Gemmy kuszańskiej, młodszej od znaleziska z Nagpuru o jakieś 150 lat. Jednak nadal nie zaliczają się one do strzemion właściwych ze względu na różnice konstrukcyjne. Pierwsze strzemiona właściwe pochodzą z Półwyspu Koreańskiego oraz pogranicza Chin i datuje się je na drugą połowę IV wieku. Badacz tego tematu Akio Ito wyróżnił 5 typów, które różniły się kształtem. Dwa egzemplarze znalezione w królewskiej nekropolii w Gyeongju mają kształt gruszki, pozostałe natomiast były owalne bądź podłużne. Co ciekawe, niektóre ze strzemion badanych przez Ito miały okucia z brązu, a nawet ze złota. Natomiast najstarsze wzmianki na temat strzemion w chińskich źródłach pochodzą z drugiej połowy V wieku, z biografii wodza Lusuna z 477 roku. Natomiast około 100 lat później pojawiają się pierwsze chińskie przedstawienia ikonograficzne strzemion. Dość szybko wyemigrowały one z Półwyspu Koreańskiego do Japonii, gdzie pierwotnie wyglądały bardzo podobnie do tych koreańskich, ale z czasem wytworzył się tam nowy rodzaj strzemion, które wyglądały jak czubek buta. Dzięki temu, że strzemiona, a raczej figurki, na których były one umieszczone, często miały charakter wotywny i składano je w grobach, dużo takich przedmiotów zostało odnalezionych.
Przełom nastąpił w momencie, w którym wynalazek ten zaczęły przejmować ludy koczownicze, co miało miejsce na przełomie V i VI wieku. Strzemiona lub ich fragmenty z tego okresu odnaleziono m.in. w Tuwie czy nad środkowym Jenisejem. Jeśli ktoś nie wie, to jest to rzeka, która przepływa z gór Azji Centralnej do Morza Karskiego. No dobra, teraz przenosimy się na Ałtaj, a konkretnie na cmentarzysko w Kudyrk, gdzie oprócz klasycznych strzemion odnaleziono zupełnie nowy model, który miał kształt ósemki. Ale Azja Azją, no ale kiedy strzemiona trafiły do nas, do Europy? No cóż, pewności nie mamy, ale prawdopodobnie przywędrowały one wraz z Awarami. Inne tezy mówią jeszcze na przykład o Hunach, jednak tutaj brak znalezisk z tego okresu. Oczywiście nie znaczy to, że Hunowie nie używali strzemion, gdyż eksperci uważają, że wysokie siodła, które Hunowie stosowali, nie nadawały się do jazdy bez strzemion. Dlaczego więc nie ma znalezisk z tego okresu? Ano pewnie z tych samych, o których mówiliśmy na początku, czyli były to strzemiona wykonane z elementów organicznych. Natomiast awarskie znaleziska mamy, na przykład z Kotliny Karpackiej, które datuje się na VII wiek i mimo odmiennego wyglądu według ekspertów mają one rodowód dalekowschodni. Mniej więcej w tym samym czasie pojawiają się wzmianki źródłowe. Pisze o strzemionach na przykład Pseudomaurycy w Strategii Konie, jest tam mowa o oddziałach deputati, którego jeźdźcy mieli przytroczone z jednej strony dwa strzemiona, które miały pomagać we wsiadaniu na konia rannemu żołnierzowi. Tak więc to najprawdopodobniej Awarowie wprowadzili do Europy strzemiona, konkretnie dwa typy, wspomniany już o kształcie ósemki oraz przypominający zaokrąglony prostokąt. To z nich będą ewoluowały już te typowo europejskie modele strzemion. W VIII wieku zaczynają się one pojawiać na kolejnych cmentarzach europejskich. Saksonia, Turyngia czy na przykład Bawaria. Mają już tam też zupełnie inny kształt, który bardziej przypomina pociągły trójkąt bądź koło. One funkcjonują pod nazwą Immenstedt. Z późniejszego okresu znajdujemy je także na przykład na wyspie Birka, czyli chyba najsłynniejszym cmentarzysku wikingów. Według ikonografii rzadko strzemiona stosowali rycerze karolińscy. Natomiast swoje boom strzemiona w Europie zaliczyły w X wieku, kiedy to znacznie zwiększyła się ważność oddziałów konnych w armiach, głównie z powodu Normanów. Wcześniej szeroko strzemiona zaczęli wykorzystywać Słowianie. Na ten przykład już w IX wieku przyjęły się one w państwie wielkomorawskim, ale już w VII wieku były obecne na terenach np. Dewińskiej Nowej Wsi. Skąd to się wzięło? No być może z tego, że część Słowian była z Awarami po prostu silnie powiązana, czy też ich trasy przebiegały przez słowiańskie ziemie. Dużo trudniej ustalić czas pojawienia się strzemion wśród ludów bałtyckich, ale też wydaje się, że jest to okres IX-X wieku.